Witam Was bardzo serdecznie, Aleksandra Wojciechowicz. Wczoraj miałam taki dzień rozmów z mężczyznami. Naprawdę i na maila dostałam dużo pytań, też dużo wdzięczności. I jeden z mężczyzn też zapytał się mnie, czy ja znam może jakiś kanał dla mężczyzn prowadzony przez mężczyzn, który będzie właśnie ukierunkowywał w taki podobny sposób, jak ja mówię do kobiet. I szczerze mówiąc, nie znam takiego kanału, bo kiedy ja sama wchodzę z ciekawości na takie kanały prowadzone przez mężczyzn, to niestety najczęściej jest to taki kanał, <laughs> jak uwodzić kobiety, jak najszybciej zaprowadzić kobietę do łóżka, jak mieć wszystkie kobiety na świecie. I ta rywalizacja, która jest dobra między mężczyznami, no tam jest tak realizowana, że właśnie im mam więcej kobiet w swoim życiu, tym jestem lepszy. No i tam chodzi o to, jak tą kobietę zagadać na ulicy i najczęściej takie. Natomiast z kolei takie kanały bardziej chrześcijańskie na przykład, które gdzieś tam też znam, mężczyźni prowadzą, to one są takie może właśnie mało sexy, dlatego że one wszystkie się skupiają na tym z kolei, że ten mężczyzna ma być ojcem i że to ojcostwo to jest ta cała męskość. I to też nie jest do końca moje i z kolei no, jest takie trochę nudnawe, jak się tego słucha. Dlatego no, rzeczywiście ja nie znam na ten moment żadnego takiego kanału, który by mężczyzn jakoś nawet nie pokierował, tylko może rozjaśnił, bo to jest takie właśnie od strony kobiecej trudne, bo kobieta nie musi kierować mężczyzną, <laughs> tak? To nie o to tutaj chodzi. Natomiast pomyślałam, że nagram taki filmik dla mężczyzn po prośbie i jak będę miała więcej potem światła, to może będę też ten temat rozwijać, dlatego że jednak jest to ważne, żeby mieć takie światło, dlaczego ta relacja z kobietą jest ważna w życiu, jaki to ma wpływ na nasz rozwój. Rozwój też nie tylko duchowy, ale również osobisty i też na to bogactwo. Bogactwo jako to doświadczenie obfitości, tego, że ten mężczyzna ma rzeczywiście pieniądze. Bo ja wielokrotnie pokazuję kulę ziemską i dlatego ją pokazuję, bo ona mi się kojarzy fajnie z tłumaczeniem tej polaryzacji, tego takiego magnetycznego przyciągania między mężczyzną a kobietą.
I kobieta w tym przyciąganiu symbolizuje biegun południowy minus, a mężczyzna to jest plus dodatni. I to między innymi łatwo zrozumieć, kiedy też przyrównamy moment zapłodnienia, że mężczyźni tak z natury we krwi mają tą rywalizację, konkurencję, to pragnienie wygrywania, bycia pierwszym, właśnie zdobywania, <laughs> właśnie stąd, że tak już z biologii mają, że te męskie nasienie no, jest takie waleczne i tak próbuje właśnie ten jeden zwycięzca może przekazać swoje geny. No tak wiadomo, że może to różnie być może. <laughs> Natomiast kobieta to jest minus właśnie dlatego, że ona bardziej symbolizuje tą komórkę jajową i ona ma tak, że w jej ciele jest życie kształtowane, to w niej poczyna się życie i ona jest bardziej od kształtowania, budowania relacji, od więzi i też od miłości. I to jest takie fajne i potrzebne światu. I dlatego w dzisiejszym nagraniu, bazując na tym prostym porównaniu, wytłumaczę, dlaczego ten rozwój osobisty działa, kiedy mamy to jasne światło, też dlaczego ta kobieta jest taka ważna w relacji i dlaczego nie do końca jest dobrze, kiedy ten mężczyzna tylko tak te kobiety zalicza i się czuje taki właśnie wielki i męski, dlatego że ma tych kobiet nieskończoną ilość i że to kobiety właśnie na niego lecą. O, może tak. Bo niestety jest tak, że mężczyzna, który ma bardzo dużo kobiet i właściwie nawet są takie programy dla mężczyzn, które tak jakoś go naprogramują, przekierowują jego sposób myślenia na to, że te kobiety jakoś tak lecą na niego, to ostatecznie taki mężczyzna nie umie wejść w głęboką relację z kobietą i budować związków. Nie angażuje się często uczuciowo, tylko pozostaje na zewnątrz. Ja też często mówię, że mężczyzna pozostaje na zewnątrz, jest kimś na zewnątrz, natomiast ma pragnienie powrotu i budowania czegoś. Dlatego mam tą kulę ziemską, dlatego że też często powtarzam, i to jest dzisiaj ważne, że ta relacja do pieniędzy od strony kobiety i od strony mężczyzny będzie tutaj ważna. Że relacja kobiety do pieniędzy jest bardzo zbliżona w jej życiu do tego, jaką ona ma relację do mężczyzn. Za chwilę to wyjaśnię. Natomiast relacja mężczyzny do kobiet jest taka sama, jaką on ma do świata. Dlatego, że tak naprawdę ta komórka jajowa to jest cały świat. I tak naprawdę to ta energia kobieca to jest właśnie energia ziemi. I ona symbolizuje tą ziemię.
I tak jak jest wielu mężczyzn właśnie tak programowanych przez jakichś tam coachów, w cudzysłowie coachów, czy jakichś tam trenerów takiego podrywu, to oni tak właśnie próbują mężczyzn nakierować na to, że trzeba tak ten świat właśnie podbijać, w znaczeniu zaliczać kobiety. I im więcej tych kobiet, tym lepiej. No i to jest takie proste u mężczyzn. I oni, jeżeli mają taką relację do kobiet, czyli jak najwięcej kobiet zaliczyć w swoim życiu, no to najczęściej też taką mają relację do świata, żeby zaliczyć, żeby wydymać trochę ten świat. No i niestety to się przekłada na ich jakby relację biznesową. W takim znaczeniu, że wcześniej czy później to wychodzi, bo taki prawdziwy mężczyzna to chce budować coś, tworzyć, tak? Chce coś zostawić po sobie, chce włożyć wartość, bo w ogóle mężczyzna tak już z biologii <laughs> właśnie jest dawcą, tak? I on się spełnia najbardziej, kiedy jest tym dawcą. Natomiast właśnie wielu mężczyzn tak nakierowuje na to, żeby brać, no bo jeżeli tylko się zalicza ten świat, zalicza się wszystkie kobiety i ma się taką tendencję do tego, żeby szukać takich kobiet, no, gdzie coś tam można zyskać, no to odwraca się tą kulę ziemską i tak naprawdę wchodzi się w minus. Mężczyzna wchodzi w minus. I bardziej rzeczywiście wtedy przyciąga takie kobiety aktywne, które właśnie lecą na niego, które są właśnie w plusie. No i to ma takie konsekwencje wtedy, że ta relacja, którą on, jeżeli w ogóle coś zbuduje, to najczęściej zbuduje wtedy z kobietą taką aktywną, w plusie dodatnim. No i po czasie czuje się taki wykastrowany i rzeczywiście taki jest, bo najczęściej to ona jest silniejsza od niego i to ona całą tą relację prowadzi. Natomiast taki mężczyzna, który jednak chce coś zbudować i ma tą świadomość, że jedyna, jest w stanie w ogóle wybrać jedną kobietę, zaangażować się i dać coś jej, czyli zbudować jakąś relację, wejść w małżeństwo, czy spłodzić potomstwo, no bo przecież nie chcecie, czy nie chciałbyś, żeby wiele kobiet, nie wiem, <laughs> żeby twoje dzieci miały wiele matek, czy tak, czy nie chciałbyś sam być na przykład, to porównaj do siebie, czy byś chciał, żeby twoja matka nie znała twojego ojca na przykład. No nikt tak by nie chciał, tak? Czyli ta umiejętność bycia dawcą, czyli dania czegoś dobrego światu, zbudowania czegoś, przekazania życia właśnie jako dawca, no tutaj jest istotne, czyli ta możliwość, właśnie możliwość od strony mężczyzny zaangażowania się i wybrania tej jednej, jedynej kobiety i wzięcia odpowiedzialności W konsekwencji przekłada się na jego relacje biznesowe, bo to świat wtedy odczuwa, że ten człowiek coś buduje, że ten człowiek rzeczywiście jest dawcą, że ten człowiek rzeczywiście daje wartość światu, no bo nie ma innej wartości większej niż właśnie ktoś, kto przekazuje życie i jest wierny, tak? Właśnie to będziemy teraz ostatecznie iść w tym kierunku tego ojcostwa, tak? Że jednak realizuje tą jakiś sposób tego bycia mężczyzną właśnie w tym ojcostwie, które jest dobre, które rzeczywiście daje życie, ale takie wartościowe, że ten człowiek wzrasta jako taki dojrzały, bogaty właśnie człowiek psychicznie też, dlatego że ma wartościowego ojca, jakby przejmuje to, kim ojciec jest, nie? No. I teraz powiem Wam, dlaczego ten przepływ pieniędzy ma taki ważny związek z kobietą. Bo to nie jest tylko tak, że mężczyzna idzie do pracy i tak było może od początku, że tam szedł na łowy jakieś i coś tam zdobywał i właśnie też był tym dawcą, czyli przynosił tej kobiecie, załóżmy była w ciąży, czyli nie mogła tam tak jak on polować. No i tak jakoś to się ukształtowało, że to bardziej mężczyzna wychodził na zewnątrz, coś zdobyć, załatwić. I to tak troszkę zostało w naszych głowach i to jest bardzo fajne, że ten mężczyzna rzeczywiście wychodzi na zewnątrz i to bardziej od mężczyzny zależy ten przepływ finansowy, że to i on wychodzi i walczy o te pieniądze, czyli gdzieś tam wtedy jest ta konkurencja bardziej. Natomiast ten wpływ kobiety tutaj na ten przepływ finansowy jest istotny i bardzo ważny. Dlatego, że mężczyzna ma tę moc i chęć i siłę do tego, jeżeli jest mu przekazywana ta kobieca energia, energia wdzięczności, ale nie tylko wdzięczności, przede wszystkim taka kobieca energia błogości, że jego kobieta jest rozpieszczona, że jego kobieta jest szczęśliwa, że on swoją kobietę, którą wybrał, jest w stanie uszczęśliwić, nie? Żeby nie odwracać tej relacji, że to kobieta uszczęśliwia mężczyznę, bo no to wtedy nie będzie to działać. Znaczy to będzie działać, ale już wiecie w jaki sposób. <laughs> Jakimś taką kastrowaniem mężczyzny. Natomiast ten mężczyzna staje się rzeczywiście sobą, męskim mężczyzną, silnym i szczęśliwym ostatecznie wtedy, kiedy potrafi swoją kobietę uszczęśliwić. I jednym z takich sposobów I właśnie jest to sposób bardzo dobry na posiadanie pieniędzy, na budowanie właśnie też swojego biznesu, jest dawanie kobiecie pieniędzy. Więc to jest taki filmik dla mężczyzn i może to jest takie ćwiczenie, bo nie chodzi o to, żeby dawać nie wiadomo jaką ilość pieniędzy kobiecie, ale żeby mieć taki gest, że swojej kobiecie ty jesteś w stanie dać nawet małe, bo to nie chodzi o jakieś duże pieniądze, ale żeby ona mogła sobie kupić jakiś kosmetyk w miesiącu czy torebkę. I w połączeniu też z tą całą seksualnością, która się z tym wszystkim łączy, z tym dawaniem jej, tym rozpieszczaniem jej, to o to chodzi, że ona jako ta szczęśliwa jest w stanie przekazać tobie tą energię takiej twojej satysfakcji z kolei, takiej twojej męskości, że ty się czujesz właśnie świetnie, taki spełniony wewnętrznie i to działa w taki sposób, że świat to odczuwa. I nie wiadomo dlaczego właśnie taki mężczyzna albo awansuje, albo ktoś mu daje jakieś nowe możliwości spotyka, coś go właściwie bardzo się szybko rozwija wtedy i te pieniądze do niego właśnie jeszcze szybciej przychodzą. Właśnie wtedy, kiedy on ma tą otwartość na dawanie. I może pomyślicie sobie, że to jest jakaś niesprawiedliwość, natomiast to nie jest nic niesprawiedliwego, bo mężczyzna naprawdę czuje się szczęśliwy, kiedy potrafi dawać, kiedy daje i widzi, że jego kobieta jest szczęśliwa. Natomiast tutaj też jest ważne, żeby jednak wybierać takie kobiety w swoim życiu, które rzeczywiście są kobiece. Czyli od początku nie szukać takiej kobiety, co ja z tego będę miał, czy ona ma bogatą rodzinę, czy będę ustawiony, czy się wkupię w bogate może środowisko, bo to jest właśnie bardzo kobiece i od początku to ty sam się wtedy nastawiasz na to, że jesteś w minusie i to ty napełniasz bardziej tą kobietę tą siłą aktywności, że przekazujesz jej to prowadzenie, nie? Tak jak w stadzie wilków trochę, nie? Że nie, wybiera się lidera i się za nim idzie, nie? I to wtedy jakby sam siebie skazujesz na to, że ta twoja męskość no, nie będzie się rozwijać, tak? Natomiast tutaj jeszcze raz chcę zaznaczyć, że prawda istnieje i świat szybko rozpoznaje takiego mężczyznę, który buduje, który daje wartość, który wzrasta wewnętrznie. I nie wiadomo dlaczego <laughs> spotykają go sukcesy w jego życiu zawodowym. I taki mężczyzna szybko się bogaci, awansuje, coraz większe pieniądze zarabia. I właśnie dobrym ćwiczeniem jest to, żeby dawać swojej kobiecie pieniądze. I to nie muszą być nie wiadomo jak duże pieniądze, ale żeby ona czuła się właśnie kochana, że jej się coś daje.
I jest to takie właśnie dawanie w celu rozpieszczenia swojej kobiety, bo kobieta pragnie być rozpieszczona i wtedy czuje się bardzo kobieca i ta jej kobiecość się wypełnia. Widzicie, to jest takie koło zamknięte, że z jednej strony to mężczyzna ma ogromny wpływ na kobiecość kobiety, a z drugiej strony to właśnie kobieta, która jest wdzięczna i która promieniując tą satysfakcją, też tym patrzeniem wtedy w tego mężczyznę, tym szacunkiem do niego, tymi oczami podziwu, daje mu tego powera, <laughs> tą siłę do tego, żeby jemu się chciało właśnie iść i działać na świecie na zewnątrz, co ostatecznie przekłada się na sukces finansowy. I na tym kończę. Mam nadzieję, że wytłumaczyłam tę prostą zasadę przepływu finansowego między mężczyzną a kobietą też, jak to się ma. Mam nadzieję, że znalazłaś i znalazłeś wartość. Proszę oczywiście o polubienia, subskrybowanie mojego kanału. Zapraszam kobiety na moją grupę Kobieta Pełna Łaski, bo też tam właśnie o tym mówimy, jak to jest od samej siebie, od strony kobiety, być taką szczęśliwą kobietą, pełną kobietą, która jest właśnie pełna wewnętrznie tej energii kobiecej i ma co mężczyźnie swojemu dać. Więc zapraszam na moją grupę, jeżeli jesteś tym tematem zaciekawiona. Link w opisie do grupy. Pozdrawiam. Pa!